Łupy wojenne w muzeach, problemy narracyjne i wystawiennicze. Bardzo proszę. Proszę wybaczyć, ale będę, tak powiem, przypominał o czasie.
Dobrze, jasne. Bardzo dzień dobry Państwu, bardzo mi miło. Szanowni Państwo, koncepcja mojego wystąpienia, czy też abstrakt mojego wystąpienia tworzyłam pewnie tak jak większość spośród Państwa jesienią ubiegłego roku, dokładnie w czasie, gdy Holenderska Rada do Spraw Kultury rekomendowała zwrot obiektów do dawnych byłych kolonii, obiektów, które zostały przewiezione z tychże kolonii do Holandii między wiekiem XVII a pierwszą połową wieku XIX. Widzicie Państwo na slajdzie przykładowe, to jest procent, niewielki procent nagłówków gazet z końcówki ubiegłego roku i z początku tego roku, mówiące o tym, jak dawne imperia kolonialne decydują się na, czy deklarują albo decydują się na to, żeby obiekty do dawnych kolonii zwrócić. Znajdziecie Państwo tutaj także oczywiście informacje, o wiele więcej informacji dotyczące kwestii rabunków z okresu II wojny światowej. Taką sytuację nazywam restytucyjnym efektem motyla. To znaczy gdzieś daleko w Europie jeden z krajów decyduje o tym, że zwróci obiekty, a natychmiast jakiś głosik u nas w kraju, w Polsce pojawia się, a co ze Szwedami, co z potopem szwedzkim? Szwedzi ukradli, schowali, nie pokazują nam. No pokazują, komunikują. I o tym chciałabym Państwu dzisiaj poopowiadać. Chciałabym krótko scharakteryzować ten szwedzki model komunikacji, który został wypracowany, przepracowany już kilkanaście lat temu. Ale chciałabym także odnieść się do naszej praktyki wystawienniczej, do tego, z czym my na co dzień mamy do czynienia. Będzie to trochę opowieść intymna, prywatna, może mniej przypominająca klasyczny referat, dlatego ponieważ skupię się między innymi na obiektach zrabowanych w epoce przedprzemysłowej, czyli w wieku XVII, XVIII, częściowo na samym początku wieku XIX. Ponieważ jestem historykiem z wykształcenia, no to zależy mi na tym, żeby przedstawić Państwu chociażby krótkie tło historyczne, a mianowicie spróbuję Państwu odpowiedzieć na pytanie, czy Szwedzi legalnie, jeżeli możemy mówić, użyć tego słowa, czy Szwedzi mogli legalnie rabować rzeczy w Polsce, w Danii, w Niemczech, w innych krajach. Tak mogli, drodzy Państwo. Tak samo jak inne wojska, które prowadziły wojny w wieku XVII, wieku XVIII, dlatego ponieważ prawo międzynarodowe wówczas nie istniało. Dlatego ponieważ reguły prowadzenia wojny były określane przez prawo zwyczajowe, poprzez artykuły wojskowe, które poszczególni monarchowie wydawali swoim żołnierzom. Dodam Państwu jeszcze jedną kwestię. Wojska koronne, wojska Rzeczpospolitej Obojga Narodów także rabowały, zarówno przebywając poza granicami państwa, no najczęściej także w granicach swojego państwa. Potop szwedzki w szwedzkiej historiografii nazywany jest wojną na kredyt. Wojna na kredyt, czyli żeby rozpocząć kampanię wojenną, Karol X Gustaw musiał uzyskać dofinansowanie. Dofinansowanie, czyli pożyczek udzielano Karolowi przez szlachtę, przez magnaterię szwedzką. No ale pożyczki mają to do siebie, te kredyty zaciągane, że należy je spłacić. W jaki sposób spłacić te kredyty? Otóż między innymi poprzez łupy wojenne. Dlatego też w czasie potopu szwedzkiego mamy bardzo dobrze zorganizowany centralny system rabowania, centralny system zbierania, pobierania łupów wojennych, dlatego żeby król i jego urzędnicy doskonale wiedzieli, co do Sztokholmu trafia, na Zamek Królewski, i potem, żeby mogli decydować o tym, które obiekty mają trafić na spłatę tych zaciągniętych pożyczek, a które mają zasilić kulturę kraju. Spośród obiektów, które możemy dzisiaj zobaczyć w muzeach w Sztokholmie, w innych miastach, to jest znowu tylko i wyłącznie promil spośród tego, co możemy sobie pooglądać. Te obiekty możemy podzielić na kilka kategorii. Przede wszystkim Szwedzi rabowali dzieła sztuki. Obrazy, rzeźby, rzemiosła artystyczne. Bez problemu można było określić wartość tych obiektów. Była ona wysoka, więc też obiekty były atrakcyjne. Te przedmioty trafiały na Zamek Królewski. Rabowano militaria. Tutaj proszę nie mylić tych militariów z trofeami, czyli to nie są obiekty, które z pola bitwy były zabierane, tylko to były militaria, które na przykład były rabowane z Arsenału Królewskiego. Wśród tych obiektów były różnego rodzaju przedmioty pochodzące z kościołów, z dworów i rezydencji magnackich. Były to elementy architektoniczne, które wreszcie były wczepiane, dołączane do budynków możnowładców szwedzkich, którzy w tym okresie rozbudowywali albo też budowali swoje rezydencje. Jesteśmy w Toruniu, więc dodam Państwu tylko tyle, że jedna z najbezpieczniejszych tras przewozu tych obiektów wiodła z Warszawy, która pełniła w czasie potopu rolę takiego magazynu centralnego, dziś byśmy to nazwali, poprzez Toruń, Elbląg, następnie nad Bałtyk. Wartość przedmiotów była oceniana zarówno na podstawie względów obiektywnych, czyli wartości, którą można było ocenić już na pierwszy rzut oka, ale także tutaj dużą rolę miały oceny, których dokonywali żołnierze. Dlatego wartość przedmiotów była bardzo, bardzo mocno zróżnicowana. Tyle jeśli chodzi o tło historyczne. Czyli przedmioty, które trafiały z Rzeczypospolitej do Szwecji, trafiały przede wszystkim na Zamek Królewski. Tutaj jest sytuacja trochę skomplikowana, bo pod koniec XVIII wieku zamek spłonął, więc część obiektów z wielu wojen, nie tylko z wojen z Polską, uległa zniszczeniu. Nie wszystkie oczywiście. Część trafiała do zbrojowni królewskiej i tam do dzisiaj się znajduje, podobnie jak w przypadku Skarbca czy też innych rezydencji. Do końca XX wieku szwedzkie muzea nie miały jednolitej polityki opowiadania o łupach wojennych. Zależało tak naprawdę od instytucji, zależało to od prowadzonej polityki. Często w metryczkach obiektów znajdowano informacje o tym, że jest to łup. Ale mijały lata, problem zaczynał coraz bardziej doskwierać. To nowoczesne muzealnictwo jednak chciałoby wiedzieć, co oznacza ten łup, skąd on był wzięty i w ogóle czy warto go pokazywać. Dlatego też w 2008 roku w Zbrojowni Królewskiej Szwedzi zorganizowali wystawę, ale też i sesję, warsztaty, spotkanie muzealników z kilku krajów europejskich. Bardzo szerokie spektrum tych krajów, oczywiście byli tam Szwedzi, byli Duńczycy, byli Niemcy, byli Brytyjczycy i tak dalej, i tak dalej. Nie było nikogo z Polski. Zastanawiano się podczas tego spotkania, w jaki sposób opowiadać o zdobyczach wojennych, czy je eksponować, czy da się w jakiś sposób nakreślić kierunki dalszych badań nad zdobyczami. Wrócę teraz do tej kwestii, którą przed chwilą podkreśliłam, znaczy, że nie było przedstawiciela Polski. Czy to znaczy, że ten problem Polaków nie dotyczy? Czy to znaczy, że tylko my byliśmy rabowani, a my nie rabowaliśmy? No, sprawa nas jak najbardziej dotyczy. No ale nie braliśmy udziału w tym spotkaniu. Co ustalono w Sztokholmie? Bénédicte Savoy, topowa badaczka łupów wojennych, jego procesu rabowania w epoce przedprzemysłowej, zwróciła uwagę na to, że powinniśmy potraktować łupy jako wizerunki, jako swoiste przedstawienia. I to był punkt wyjścia do dyskusji. Znowu powtórzę, czy w ogóle pokazywać łupy? To było pytanie zadawane w 2008 roku w Sztokholmie przez przedstawicieli kilku krajów europejskich. W jaki sposób mówić o ich historii, o ile w ogóle mówić o tej historii, bo może należy ją pominąć. Jaką rolę powinny łupy pełnić w muzeach? I te pytania doprowadziły do dwóch kolejnych kwestii równie istotnych, czyli do praktyki muzealnej. A mianowicie, dlaczego, zadawano sobie pytanie, dlaczego pokazanie obiektów w muzeum miałoby skutkować legitymizacją działań strony rabującej? Czy pokazywanie łupów w muzeum będzie oznaczało, że muzea staną się pomnikami zniszczeń wojennych. I druga kwestia to warstwa tekstowa, czyli w jaki sposób muzea komunikują albo w jaki sposób muzea powinny komunikować kwestie posiadania łupów. Czy historia rzeczy jest tutaj wystarczającym narzędziem, czy też powinniśmy sięgnąć po inne narzędzia? W największym skrócie spotkanie to można podsumować jednym słowem. Też wnioski można podsumować jednym słowem. Transparentność. Wszyscy zgodzili się, że należy pokazywać łupy, ponieważ jest to część historii. Także część historii poszczególnych muzeów, bo to, że łupy wojenne trafiają do konkretnego muzeum, to też pokazuje, jaką rolę ono pełniło albo nadal pełni w danej społeczności, w danym kraju, w danym mieście wreszcie. Oprócz tego, że komunikujemy wprost, że posiadamy łupy, to komunikujemy także kontekst, ponieważ brak pokazania kontekstu, skąd mamy te łupy, może wywoływać u odwiedzających, których wiedza na tematy historyczne jest na różnym poziomie, może wywoływać niezrozumienie, może skłaniać do wyciągania błędnych wniosków. I druga kwestia, bardzo ładna, pozwoliłam ją sobie tutaj zacytować w takiej wersji, w jakiej została zapisana w protokole z tego spotkania, czyli widzialność i wolna radość z podziwiania obiektów. Po to przychodzą ludzie do muzeów, po to, żeby obejrzeć obiekty, po to, żeby się czegoś dowiedzieć, po to, żeby wreszcie wyjąć ten obiekt z pewnych emocji. Czyli znowu potrzebujemy tego wytłumaczenia, dlaczego ten obiekt jest nazywany łupem. Na łupy zazwyczaj nam się kojarzy niezbyt przyjemnie, więc znowu potrzebujemy tego kontekstu. Czy muzea stają się pomnikami zniszczeń wojennych? Kolejne ważne pytanie, powtarzane notorycznie niczym mantra. Odpowiedź na nie zajęła najwięcej czasu. Nie, muzea nie staną się pomnikami zniszczeń wojennych, nie będą legitymizowały działań osób sprzed kilkuset lat, bo podkreślam, mówimy tutaj o łupach z epoki przedprzemysłowej. Muzea opowiadają historie mikro i makro, smutne i wesołe, rozczulające bardziej lub mniej. Kluczowe jest to, żeby znowu zachować tą transparentność, tą szczerość z osobą, która do muzeum przychodzi. Czyli zwiedzając zamek Skokloster, który znajduje się pod Sztokholmem, usłyszycie Państwo, że 40% zbiorów zamku Skokloster to łupy wojenne z Polski, z Danii, z Niemiec.
Wniosek ten łączy się z jedną z zasad Freemana Tildena, amerykańskiego badacza dziedzictwa, którego na pewno wszyscy znamy, który mówił, że interpretacja to ujawnianie znaczeń ukrytych pod informacją, co bardzo odpowiadało naszym kolegom, którzy spotkali się w Sztokholmie kilkanaście lat temu. Dlatego też zdecydowano się na to, że w wariancie podstawowym, czyli w metryczkach, w e-katalogu, tam znajdzie się informacja tylko i wyłącznie o tym, że dany obiekt jest łupem wojennym. Jeśli muzeum dysponuje informacją skąd, wówczas taka informacja zostanie dodana. To jest przykładowy kadr z ekspozycji Zbrojowni Królewskiej. Jeden z łupów z powiększonym, mam nadzieję, że widać napis po szwedzku i po angielsku, bardzo krótkim podpisem pod popiersiami Muzeum Narodowe w Sztokholmie, informacja, że jest to łup wojenny. Zaś kontekst włożono w teksty kuratorskie, w wydawnictwa, w audioguidy, czyli tą formę, która nie przytłoczy. Tam możemy wytłumaczyć naszemu odwiedzającemu, dlaczego mamy do czynienia z łupami. Oczywiście w różnego rodzaju materiałach także te informacje się znalazły. Tutaj e-katalog, który jest dostępny w wersji szwedzkiej i angielskiej i informacja, że jest to łup z Warszawy z 1655 roku. Tak, drodzy Państwo, jest to hełm Iwana IV Groźnego. To teraz, drodzy Państwo, to jest strona szwedzka. Skoro wiemy, jak wyglądała kwestia relacji pomiędzy wojskiem a cywilami w czasie wojen, to musimy sobie powiedzieć to głośno. My jako historycy mówimy o tym częściej. Odnoszę takie wrażenie z mojego doświadczenia muzealnego, że w muzeach mówi się o tym nieco rzadziej i trochę bardziej jesteśmy tym zawstydzeni. Wojska Rzeczpospolitej także rabowały. Ten idealny obraz średniowiecznego żołnierza, znakomitego wojownika, Zawiszy Czarnego, no nieco się zmodyfikował. Krótki cytat. Grubość obyczajów od pogan, stroje plugawe i okrucieństwo bestialskie wziąwszy, wzgardzili żołnierze szczerością staropolską i cnotą ojców swoich, a jęli się zbytków wszeteczeństwa i opresji ludzi ubogich. Szymon Starowolski tak opisuje armię koronną. To jest jeden oczywiście spośród cytatów, są o wiele bardziej drastyczne. Co w takim razie stało się z przedmiotami, które rabowała armia naszych władców? Wszystkie trafiły do osób prywatnych? Nie ma żadnych obiektów w muzeach? Czy jesteśmy tego pewni? I tutaj zadaję Państwu pytanie. Czy jesteście Państwo przekonani, że w zbiorach państwa muzeów nie ma łupów wojennych?
Pozostawiam odpowiedź w umysłach i sercach. Spodziewam się, że niewiele osób jest w stanie odpowiedzieć z absolutną pewnością, twierdząco lub przecząco. Dlaczego? Dlatego, drodzy Państwo, że badania proweniencyjne zbiorów niestety w naszych instytucjach są prowadzone, ale może nie na taką skalę, na jaką mogłyby być prowadzone. To teraz postawię kolejne pytanie. Czy w Państwa instytucjach są prowadzone badania proweniencyjne? Ale wiecie Państwo, nie takie, że chcemy kupić obiekt na aukcji i prześwietlamy dokładnie jego historię, żeby się nie pomylić. Tylko badania kolekcji, które już są w naszych zbiorach. Dlaczego w takim razie nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na pytania? Dlaczego nie jesteśmy w stanie wypracować polityki opowiadania o łupach w naszych muzeach, które, drodzy Państwo, są? Kilkanaście obiektów, prowadzę kwerendę od pewnego czasu, kilkanaście obiektów udało mi się znaleźć. Tyle tylko, że nie pokażę Państwu dzisiaj ich fotografii. To jest też bardzo symptomatyczne, ponieważ poprosiwszy kuratorów zbiorów, którzy wiedzą, że mają takie obiekty w swoich kolekcjach, pokazują mi karty inwentarzowe, gdzie nie ma o tym informacji. Gdzie na pytanie, czy mogę poprosić o fotografię obiektu, tudzież czy mogę wykonać fotografię tego obiektu, jestem proszona o to, by tego nie robić. Dlaczego, drodzy Państwo? Pozwolę sobie zacytować jednego z kuratorów, kustoszy zbiorów Stołecznego Muzeum. Po co siać panikę? To jest kontekst przedmiotów ze średniowiecza, późne średniowiecze, wczesna nowożytność. Więc dopóki nie wyzbędziemy się myśli o sianiu paniki w stosunku do łupów wojennych, które są w naszych zbiorach, a które zostały zrabowane przez Armię Rzeczpospolitej kilkaset lat temu, to nie będziemy mogli stworzyć jednego programu, jednego systemu komunikowania. Bo tak naprawdę o to chodzi, żebyśmy wszyscy, bez względu na to, czy mówimy o muzeach sztuki, o muzeach regionalnych czy historycznych, żebyśmy mówili jednym głosem, żebyśmy wypracowali jedno stanowisko. Jeszcze szybciutko sobie...
Trzy minuty jeszcze pani ma.
Super, dam radę. To drodzy Państwo, w jaki sposób mamy mówić o naszych zbiorach? W jaki sposób mamy je promować, skoro my nie wiemy, skąd one pochodzą? Pozwolę sobie, jestem dzisiaj wyjątkowo brutalna, wiem, przepraszam. Pozwolę sobie przypomnieć artykuł 2 ustawy o muzeach, jeszcze obowiązującej. Punkt 2 mówi, że celem muzeum jest katalogowanie i naukowe opracowanie zgromadzonych zbiorów. Organizacja wystaw jest w punkcie 5, działalność edukacyjna w punkcie 7.
Postuluję niniejszym, żebyśmy wrócili do naszej działalności podstawowej, do naszych zbiorów. Ja to nazywam powrotem do rzeczy, trochę parafrazując słowa Bjørnara Olsena. Wróćmy do rzeczy, badajmy proweniencję, w jaki sposób mamy opowiadać o naszych muzeach, o naszych kolekcjach, w jaki sposób mamy wskazywać problemy, które dotyczą naszych instytucji, jeżeli my nie mamy pełnego obrazu naszych zbiorów. Ja nie mówię, żebyśmy zaprzestali organizacji, żebyśmy zwolnili wszystkich pracowników działów promocji, żebyśmy wyzbyli się udziału w nocach muzeów. Róbmy to, ale kładźmy nacisk na to, co być może nie jest spektakularne, ale to, co jest kluczowe. Na nasze dziedzictwo kulturowe, narodowe, na nasze kolekcje. Możemy tutaj wstawić dowolne określenie tego, co mamy w naszych magazynach. Możemy je nazywać także skarbami. I dopóki nie będziemy mieli tego pełnego obrazu, to także wypracowanie wspólnych metod, wszystko jedno, czy będzie to badanie łupów wojennych, czy będzie to badanie jakiejkolwiek innej dziedziny, będzie ułomne, bo nie będziemy mieli pełnego obrazu. Konkludując, być może brzmi to trochę naiwnie, być może to, co mówię Państwu, to, że przypominam, jak istotne jest badanie proweniencji, jak istotne jest zajmowanie się działalnością absolutnie podstawową, to może się wydawać niektórym śmieszne, ale proszę mi uwierzyć, po kilkunastu latach pracy w dużych instytucjach muzealnych w stolicy tego kraju, zarówno na stanowiskach kustosza, kuratora zbiorów, jak i zastępcy dyrektora, mówię to Państwu z absolutnie pełnym przekonaniem. Wróćmy do zbiorów. Zajmijmy się naszymi rzeczami, naszymi skarbami, naszym dziedzictwem kulturowym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Także za.